Halo, witam was w pierwszym openingu. Mamy cztery kluczyki, cztery skrzynki do otworzenia. E, oczywiście liczymy na kosę. Z, z, z każdej skrzynki liczę na kosę i ewentualnie na, z tej skrzynki akurat na tą emeczkę i kałaszka. Ale myślę, że jakby dropnął ten tek Factory New ze StatTrakiem, to nawet by mi się ta jedna skrzynka z kluczem zwróciła. Więc użyj klucza i lecimy z tym tematem. Trzymajcie kciuki. No, oczywiście gówno, bo jakby że inaczej. Mhm. Przetestowane w boju. Genialnie. Dobra, następna. Uwaga. Tutaj Cyreksik albo żywiołak wody i, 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 i chuj. Czyli też jak zwykle. Nie. No chociaż jeden item to pewnie też jakiś przetestowany w boju, nie? O. Come on. Nagrywam to w poniedziałek, więc jutro powinniście to mieć na wtorek. Tak myślę, że będzie ok. Dobra, dawaj. Ostatnio jak otwierałem sobie skrzynkę, tak samo to wyleciał mi moment siły. W StatTraku i Factory New był, więc zwróciła się skrzynka plus klucz. Czyli nie było aż tak źle. Ja tu na tego kałaszka liczę najbardziej chyba. I albo na A W P i na kosę. Na kos kosę to ja bym chciał mieć i to bardzo. Dobra, uwaga. Come on, proszę. Proszę. No ty, ja jeszcze nowa, ja nie. Będzie Glock, no nie. To już mogłem jeszcze trafić. To też, to widzę, że już też. No, wszystko, wszystko przetestowane w boju, genialnie. Ostatnia skrzynka, ta najcenniejsza. Z tego lecą najlepsze przedmioty. Znaczy najlepsza kosa. Kałach StatTrak Factory New jakby poleciał, to też jest coś warty. A W P też. Ten Galil albo ten Djinn. Famas. W M K i ten, no coś z tego. Nawet ten kałach by mi poleciał z traku, ale by musiał być Factory New. Dobra, uwaga, lecimy. Come on. Come on. Proszę. O, to już mógłby ten StatTrak, StatTrak być, tak. Wydałem dziesięć euro. Zyskałem pewnie gówno. Czyli tak jak zwykle. Nawet mnie nie stać na kontrakt, ale bieda. Ale jak to mówią, skiny nie grają, bynajmniej w moim wypadku. Jak to jest kurwa przykre, Jezus Maria. Boże. Nieważne. Dobra, dzięki za oglądanie, zostaw łapkę, komentarz, subskrypcję, jak ci się podobało. Na razie, kumplu.